Na tym nagraniu z 2001 roku Putin występuje w Bundestagu i mówi płynnie po niemiecku.
Aufrichtig, ganz ehrlich gesagt, von eigener Ungewandtheit schlägt unter dem allem das starke, lebendige Herz Russlands.
A tu nagranie z 2013 roku.
Попросить, чтобы госпожа федеральный канцлер поддержала Екатеринбург в качестве
Aby wyrazić prostą myśl w rozmowie z Merkel, potrzebuje tłumacza. Z kolei w 2023 roku na wideokonferencji znów rozumie niemiecki i odpowiada bez słuchawki w uchu.
Die deutsche Staatsangehörigkeit abgeben und die russische bekommen.
Okay.
Wenn es geht.
Wir bleiben im Kontakt und lösen das Problem. Es ist kein
Dankeschön.
Czyżby Putin przypomniał sobie niemiecki? A tu jeszcze jedno nagranie, starsze, gdzie Putin komunikuje się przez tłumacza.
Erklärung, da soll eingeschüchtert werden. Warum handeln Ihre Behörden so?
Это вы пугаете немецкую общественность.
Ich glaube, Sie schüchtern die deutsche Öffentlichkeit ein.
Widać wyraźnie, że odpowiada dopiero po usłyszeniu tłumaczenia i mówi po rosyjsku. Niezłe huśtawki, prawda? Zapraszam do obejrzenia całego filmu na moim YouTubie.